Witajcie ponownie na kanale. Mam nadzieję, że przerwę zimową, którą Wam zafundowałem, wykorzystaliście dobrze. Nie przebimbaliście tego czasu na lenistwo, tylko było trenowane i forma strzelecka na lato jest już prawie gotowa, wymaga tylko ostatnich szlifów. Jeżeli jednak tak się nieszczęśliwie złożyło, że nie mieliście czasu na te treningi lub po prostu Wam się nie chciało i musicie teraz w panice przed zawodami, tudzież po prostu przed sezonem strzeleckim budować formę, to przygotowałem dla Was pewną serię filmów. To będzie pierwsza seria filmów na kanale, która ma pomóc Wam przygotować się z formą i zdążyć jeszcze na lato. Nazwałem tę serię dosyć szumnie, co możecie zobaczyć w tytule tego filmu: Nauczę Cię strzelać w 60 minut. 60 minut, czyli godzinka. Seria składać będzie się z 6 odcinków po 10 minut, co daje nam właśnie rzeczoną przed chwilą godzinę. W związku z tym, że czasu mam mało, a już zacząłem się rozgadywać, przechodzimy od razu do tematu odcinka, którym będzie praca na języku spustowym. W związku z tym, że ta formuła filmów ma być bardzo mocno instant i mamy od razu przechodzić do sedna tematu, więc nie trzymam Was dłużej w niepewności, bierzemy się do roboty. Pierwszy odcinek nie bez przyczyny poświęciłem pracy na języku spustowym. Uważam, że praca na języku spustowym to jedna z najważniejszych umiejętności w strzelectwie, jeżeli nie najważniejsza. To od niej zależy celny strzał, to tam jest serce strzału. Żeby przejść dalej, pierwsze musimy zobaczyć, jak spust pracuje, jakie są jego fazy, tak żebyście mieli ogląd tego, o czym mówimy. Zapraszam Was tutaj bliżej. Na początku dla fanatyków bezpieczeństwa nie martwcie się, broń jest odpowiednio sprawdzona, komora jest pusta, bez paniki. Spust możemy podzielić na cztery fazy. Pierwsze, użyję angielskiej nomenklatury, gdyż jest moim zdaniem bardziej popularna, to jest pre-travel, ten ruch jałowy języka spustowego, później jest break, przełamanie, over-travel, czyli to, jak głęboko język spustowy po przełamaniu wpada, i później charakteryzujemy jeszcze reset, czyli miejsce, w którym język spustowy dochodzi do takiego dystansu, w którym mechanizm się resetuje i możemy oddawać kolejne strzały. To, nad czym dziś będziemy pracować, to jest to, jak przełamywać ścianę, czyli jak przełamywać ten break, w jaki sposób pracować na języku spustowym tutaj, żeby ta praca nie zaburzała naszego celowania i nie przeszkadzała nam w oddawaniu celnych strzałów. Po kolei.
To, co mi bardzo pomogło na początku nauki pracy na języku spustowym, na początku nauki strzelania, to wizualizacje, które staram się wykorzystywać w różnych aspektach strzelectwa, także podczas nauki ściągania języka spustowego. Często mówię o tym swoim kursantom i zauważam, że u nich też fajnie to działa. O jakich wizualizacjach mówimy? Wykorzystuję dwie główne. Pierwsza to porównanie ściągania języka spustowego do pracy wagi. Dawniej były takie wagi, gdzie miały szynę, dwie szalki i ciężarek do przesuwania. Gdy dopiero uczysz się ściągać język spustowy, raczej nie ma co liczyć na to, że będziesz to robił szybko, jednocześnie nie burząc strzału. Dlatego pierwsze, ucz się dokładania ciężaru. Kładziesz palec na języku spustowym, pokonujesz pre-travel, o którym wcześniej żeśmy wspomnieli, i w tym momencie wizualizujesz sobie wagę. Na szalce tej wagi leży 2,5 kg, 3 kg, 2 kg, w zależności od tego, ile waży Twój spust, a Ty dokładasz ciężaru na ciężarku. Dokładasz, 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 dokładasz. W pewnym momencie następuje przełamanie, to jest Twój strzał. Musisz to zrobić płynnie i jednostajnie dokładając ciężaru. Jeżeli zrobisz to zbyt gwałtownie, nastąpi to gwałtowne przełamanie, a na tarczy podczas Twojego strzelania będzie to widoczne jako strzał zerwany, jako strzał zepsuty. Dlatego staramy się myśleć o ilości ciężaru, który dokładamy. Nie 10 gram, 15, 20, 25 i nagle 2 kg, tylko jednostajnie przez 3-4 sekundy, 2 sekundy, w zależności jak czujecie się komfortowo, do momentu strzału. To jest pierwsza wizualizacja. W momencie, gdy zaczyna to działać, zmieniamy tę wizualizację i wyobrażamy sobie, że nasz palec pracujący na języku spustowym to prasa hydrauliczna. Prasa hydrauliczna pracuje w ten sposób, że w parametrach swojej pracy, niezależnie co tam wsadzicie, czy to będzie ręka, banan czy puszka, ona zrobi jednostajny ruch do końca swojego zakresu. I to może być najszybsza prasa hydrauliczna na świecie. Ona może robić ten ruch w ten sposób, natomiast chodzi o jednostajność. O to, żeby ten ruch był taki sam od początku do końca, żeby on nie był dzielony na fazy i nie był szarpany. Więc gdy już macie pewien komfort zbudowany pracy na spuście, wchodzicie w drugą wizualizację i zaczynacie wyobrażać sobie, że wasz palec to prasa hydrauliczna, coraz szybsza, coraz szybsza, ale cały czas jednostajna. Ok. Gdy to mamy omówione, możemy przejść do tej części bardziej technicznej pracy na języku spustowym. Mogliście zauważyć, że mój palec pracuje tak. Tak jakby tutaj był cały czas prosty. Nie fiksujcie się na tym. Ułożenie waszej dłoni, wielkość chwytu pistoletowego, z którego korzystacie, będzie determinować pewne kompromisy i nie zawsze ten palec będzie pracował dokładnie tak. Chodzi o to, skąd generujecie ruch, a ruch powinien być generowany z drugiego przegubu, czyli z tego tutaj naszego stawu. Niezależnie, czy palec jest bardziej wyprostowany, czy mniej, to myślę o tym i generuję ruch drugiego stawu. Tak jak mogę zgiąć rękę w łokciu, czy nogę w kolanie, tak samo mogę generować ruch z drugiego przegubu. Jest to dużo płynniejszy ruch, dużo bardziej jednostajny, dużo większa grupa mięśniowa.
Ostatnia kwestia to to, jak nasz palec powinien pracować względem spustu. Dążymy względem osi lufy tak naprawdę. Dążymy do tego, jeżeli to jest oś lufy, żeby palec pracował równolegle, równolegle do osi lufy. Dlatego często lubię wręcz wyciągać ten palec na zewnątrz. Tu możecie zobaczyć, że on nie idzie tak, nie idzie równomiernie, równolegle do osi lufy, idzie jakby delikatnie na zewnątrz. Wówczas opuszek palca pracuje idealnie w osi lufy. To znów kolejna wizualizacja, którą możecie wykorzystać. To są najważniejsze aspekty moim zdaniem samej pracy na języku spustowym, od tej części wizualizacji i części technicznej. Przechodzimy dalej. Amerykanie mają takie, nie wiem, można nazwać to powiedzeniem, ale tak, powiedzenie, że praca na spuście to przede wszystkim praca mentalna. Ja totalnie się z tym zgadzam. To, że psujecie strzały, że ja psuję strzały, że wy psujecie strzały, to zazwyczaj nie jest kwestia techniki, detali, opuszka tu czy opuszka tam, ale waszego procesu decyzyjnego. I ten proces decyzyjny źle przeprowadzony powoduje bardzo gwałtowną, nerwową reakcję przed strzałem. I ta gwałtowna, nerwowa reakcja to jest właśnie ten zerwany, zepsuty strzał. Zerwany strzał to nie jest co do zasady zbyt gwałtowne, zbyt mocne uderzenie w spust, bo można strzelać trigger slapem bardzo gwałtownie i nadal trafiać, a raczej spięcie całej dłoni, spięcie naszego ciała. Spójrzcie. Jeżeli trzymam pistolet gotowy do strzału i w tym momencie ścisnę całą dłoń dla strzelca praworęcznego, czyli w momencie strzału zapracuje nie tylko mój palec wskazujący, ale cała dłoń delikatnie się zamknie, to co się stanie? Dla strzelca praworęcznego lewo-dół. Czyli cały ten popularny lewo-dół to nic innego jak gwałtowna praca całą dłonią. Musimy nauczyć się izolować pracę języka spustowego, pracę palca na języku spustowym od ruchu reszty dłoni. To jest kluczowe i absolutnie newralgiczne do tego, żebyście dobrze, celnie i za każdym razem trafiali. Jedna z przyczyn tego, że faktycznie przyspieszamy ten ruch, to jest praca z przyrządami celowniczymi. Gdy mamy zgrane przyrządy celownicze na celu, to one mają tendencję do tego, żeby się poruszać, zwłaszcza jak strzelamy jedną ręką. I gdy one się poruszają, to tylko na ułamek sekundy znajdują się idealnie w środku celu, idealnie go przecinają i jeżeli my w tym momencie chcemy oddać ten strzał, jeżeli w tym momencie chcemy nacisnąć spust, a nasza technika strzału jeszcze kuleje, to oczywiście następuje spięcie, następuje przyspieszenie, następuje zerwanie strzału. Stąd też ta przypowiastka o pracy mentalnej. Praca na spuście jest przede wszystkim w naszych głowach. I teraz przedstawię Wam szereg ćwiczeń, które możecie zrobić zarówno na treningu bezstrzałowym w domu, jak i treningu na strzelnicy, żeby ten strzelecki mental poprawić. Oczywiście popracujemy też nad samymi aspektami technicznymi, co dzieje się jakby dodatkowo i mimowolnie musicie to kontrolować, musicie tego pilnować, ale przede wszystkim pracujemy w tych ćwiczeniach nad naszym mentalem. Zapraszam.
Na początek, żeby zbudować komfort, musimy wprowadzić się w stan dużego dyskomfortu. Jest do tego przeznaczone jedno bardzo proste ćwiczenie, może mało efektowne, ale niezwykle efektywne, które możecie wykonywać oczywiście w domu, jak i na strzelnicy. Spójrzcie. Pokażę Wam pierwsze na sucho, za chwilę załaduję i strzelę to też normalnie. Wchodzimy sobie tylko ręką silną na cel. Nasz palec ląduje na języku spustowym, wybiera luz i w tym momencie nasz chwyt całkowicie się rozkleja. Całkowicie zabieramy palce. Palec serdeczny zostaje jako podpórka naszego pistoletu. Dłoń ma być tak rozklejona, jeżeli chcecie sprawdzić, czy ona faktycznie jest rozklejona, żebym mógł sobie pistolet z dłoni wyjąć. Jeżeli cała ręka idzie z pistoletem, to nie jest odpowiednio rozluźniona dłoń. I w takiej konfiguracji z naszymi przyrządami, które bardzo gwałtownie tańczą na celu, zaczynamy pracować w drugim przegubie. Dokładamy, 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 aż padnie strzał. Ok? I teraz na ostro. Więc pierwsze, ładna prezentacja, nie ma sensu tej prezentacji marnować, dopiero na celu zaczynamy rozklejać chwyt. Chodzę, totalnie rozklejam chwyt, dojeżdżam sobie do ściany, ręka jest swobodna i zaczynam pracować. Dokładam, dokładam. Jeżeli potrafię, pracuję też z follow through, z trigger prepem, czyli odpuszczam palec, łapię ponownie kropkę, ale to nie jest temat naszych dzisiejszych zajęć. Mogliście zauważyć, że pistolet bardzo gwałtownie wyskoczył z mojej dłoni. To jest znak, że faktycznie wykonaliście to ćwiczenie dobrze. Jeżeli on zrobi króciutki ruch, to znaczy, że gdzieś ten pistolet ściskacie, kompensujecie, wasza dłoń nie jest odpowiednio rozluźniona. Jeszcze raz. Rozluźniam dłoń, kropka mocno tańczy na celu, dojeżdżam do ściany i zaczynam pracować. Okay, follow through, trigger prep. Dobra, spójrzcie na tarczę. To, że chwyt był rozklejony, zupełnie nie ma wpływu na celność, powtarzalność tych strzałów. Gdy zaczynamy z tym czuć się komfortowo, zaczynamy zamykać dłoń i znów, zarówno na bezstrzałówce, jak i na treningu na strzelnicy. I to bardzo ważne, co będzie w waszych głowach. Gdy zamykacie dłoń, gdy chwyt stanie się już stabilniejszy, wasze przyrządy będą dużo wolniej poruszać się na celu. Teraz ważne jest, żebyście się nie podpalali, żebyście nie zaczynali strzelać szybciej. Z poprzedniego ćwiczenia zabieramy swoją pracę na języku spustowym, to jak żeśmy ją widzieli, jak żeśmy ją czuli i tak samo dokładną pracę na języku spustowym wykonujemy z zamkniętym chwytem.
Chwyt nie jest ściśnięty, dojeżdżam do ściany i zaczynam pracować. Dokładam, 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 dokładam. Follow through, trigger pep. Mógłbym to strzelić szybciej, nie robię tego. Strzelam to z taką samą starannością. Jeszcze raz. Dojeżdżam i zaczynam pracować. Dokładam, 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 dokładam. Follow through, trigger pep. I znów spójrzcie na tarczę. Grupa jest ok, wszystko się trzyma tak, jak powinno. Jesteśmy zadowoleni, możemy iść dalej. Kolejnym krokiem jest już wejście w bardzo wysoki komfort, czyli budujemy pełny chwyt oburęczny. I zabieram ze sobą pracę na spuście, którą miałem w poprzednim strzelaniu. Powolutku dokładam, dokładam, oddaję ładny, celny strzał. Próbuję jeszcze raz. Powolutku dokładam. Przechodząc przez te trzy etapy, widzę, że celność samego strzału nie zależy od tego, jak trzymam pistolet. Spójrzcie, grupa jest bardzo ładna. Zaczęła się dobrze od rozluźnionego, przez zamknięty chwyt, przez pełny chwyt. Gdy te trzy etapy przepracuję, gdy to mam za sobą, robię to w domu i robię na strzelnicy, muszę wrzucać jakąś presję na siebie, żeby to nasze strzelanie, to moje strzelanie zaczęło się rozwijać, żeby ta praca na spuście szła do przodu. Najprostszym ćwiczeniem, które mogę Wam zaproponować, jest Command Fire. Ćwiczenie to możecie wykonywać z timerem lub bez timera, jeżeli go na początku nie macie, licząc sobie w głowie. Na czym polega ćwiczenie? Oznaczam sobie miejsce startu oraz miejsce zakończenia ćwiczenia. Mówię oczywiście o przedziale czasowym. I w tym przedziale czasowym z wybranej konfiguracji, na przykład z palcem na spuście i z wybranym luzem, od pierwszego sygnału do drugiego sygnału muszę oddać strzał. Jeżeli ten przedział czasowy jest komfortowy, robię to powtarzalnie i trafiam. Przedział ten czasowy zmniejszam, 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 aż strzelanie, aż ściąganie spustu stanie się dla mnie w pełni na życzenie. Czyli gdy będę chciał, to zrobię cyk i strzał będzie dokładnie tam, gdzie być powinien. Jak nie macie timera, możecie sobie liczyć. Spójrzcie, zróbcie to w ten sposób. Na początek liczę to sobie powiedzmy do 121. Wchodzę na cel, zgrywam przyrządy, wybieram luz i zaczynam liczyć. 121. W czasie, gdy liczę, cały czas pracuję na spuście. Dokładam, dokładam, dokładam. Nie czekam na koniec liczenia, po prostu startuję i dokładam. Kiedy padnie strzał, wtedy padnie. Jak idzie szybko, zaczynam liczyć na 101. 101. Gdy to dla mnie jest znów za mało, w zasadzie za dużo, przepraszam, liczę sobie na 1. Palec na spust, do ściany, 1, 1, 1, 1.
Okay? W ten sposób buduję krok po kroku, spokojnie, pracę na spuście, która jest zależna od mojej decyzji, pozbawiona przypadkowości, pozbawiona nerwowości. Moim zdaniem ten trening jest w stanie Was bardzo szybko przeprowadzić od zrywania strzałów, od psucia strzałów do strzelania strzałów na życzenie, a to jest serce strzelania. Naciskanie spustu w taki sposób, żeby nie psuć strzału, dokładnie wtedy, kiedy mam na to ochotę i robienie tego szybko, to najważniejsza umiejętność w strzelaniu. Dam Wam teraz 2-3 tygodnie na przetrawienie tematu i przetrenowanie przede wszystkim tematu, a potem pojawi się kolejny odcinek z naszej serii. Tym razem, czyli w drugim odcinku, skupimy się na przyrządach celowniczych. Wokół pracy na przyrządach celowniczych jest dużo nieporozumień, jest dużo kiepskiej jakości strzelania. Mam nadzieję, że wniosę coś pozytywnego tym kolejnym odcinkiem także do tego aspektu warsztatu. Tymczasem dziękuję Wam za uwagę. Dziękuję strzelnicy Schron z Lublina za świetną scenerię do nagrywek i myślę, że będziemy się tutaj spotykać częściej. Do zobaczenia w następnych filmach. Trzymajcie się.